Hear how we feel inside. It may seem a little crazy, pretty baby, but I promise, promise gonna be alright.
Z różnych powodów, o tym też będę mówił. A w zasadzie to powiem od razu. Jest w tym wszystkim taka pewna pułapka, bo internet i powszechna dostępność przeróżnych technologii, one w duży sposób zmieniły rozkład sił na rynku pracy. I w zasadzie można powiedzieć, że specjaliści, tak jak kiedyś byli dostępni wyłącznie lokalnie, bo taki był model pracy, że pracujemy z ludźmi, którzy przychodzą do nas do firmy, teraz są dostępni w zasadzie na wyciągnięcie ręki. Mogą pracować też zdalnie, czyli wcale nie przyjeżdżać do, do firmy, więc ten lokalny monopol specjalistów jest w zasadzie nie do utrzymania. Ale też patrząc z drugiej strony, z takiej pozytywnej, to internet znacznie poszerzył możliwości tym specjalistom, którzy już są, bo oni mogą teraz pracować nie tylko lokalnie, ale również zdalnie. No i też warto zauważyć, że internet powoduje, już spowodował i nadal powoduje i będzie powodował, że wiele nowych zawodów powstaje po prostu, więc myślę, że to jest niesamowita szansa dla ludzi, którzy widzą tą okazję. A myślę, że niewiele osób do, tak naprawdę zauważa to, że jest potrzeba, jest ssanie na zupełnie nowe obszary specjalizacji. No ci, którzy to zrozumieją pierwsi, myślę, że, że wygrają po prostu w tym wyścigu. Dygresja totalna. No i to jest ten pierwszy składnik, ale też trzeba powiedzieć wprost, że sama specjalistyczna wiedza nie wystarczy. Kolejnym elementem na drodze do sukcesu jest realny wpływ na innych. I tu pojawia się pytanie, no dobrze, no ale jak go budować?
Chciałbyś zarabiać w internecie, ale nie wiesz jak? Zobacz witrynę pod filmem.